Pierwszy poranek na kempingu w przyczepie. Nie wiem, czy jestem wyspany, czy nie. To się dobrze, to się dopiero okaże. Generalnie, no, pierwszy dzień to człowiek jeszcze raczej nie odpoczął. Ech, ech, nie wiem nawet, szczerze mówiąc, od czego zacząć. Generalnie wczoraj podróż trwała dość długo i nie rozłożyliśmy się, także jesteśmy w spartańskich warunkach. Zastanawiacie się, jak niewiadówka w środku wygląda? No to tak, zobaczcie. No tu mamy zero. No jedno jest, więc trzeba spać razem, ale jest duże, więc spokojnie się człowiek mieści. Mamy mikrofalę. Jej! Tak, mamy grzałeczkę. Grzałeczka jest pod Sonofa podłączona tam, to, to, to coś, <clears throat> więc jest z termostatem. Więc nam grzeje tutaj ładnie. Widzicie, jeszcze nic nie jest rozpakowane. Przedsionek leży. Wczoraj już się nie chciało. Nie chciało nam za bardzo nic zrobić, więc dzisiaj będziemy kombinować. Marcin poszedł po zakupy. Takie mamy parametry. Łeba przywitała nas dzisiaj z rana pięknym o, słońcem, które gdzieś tam pewnie nad tymi chmurami jest. Mm. Może później będzie lepiej. W nocy padało, jak to nad Bałtykiem. E... O, znajome dźwięki. No, na kempingu muszą dbać o trawę jednak, więc koszą. Na szczęście noc, noc jest spokojna, w nocy można się wyspać, a teraz wszyscy ożywają. No, my też powoli ożywamy. Przedsionek rozłożymy. Niestety trochę mokro. Widzicie, tu są nasze pojazdy. Hulajnogi sobie zabraliśmy ze sobą. Będziemy sobie jeździć, o ile nie będzie padać, bo nie są wodoodporne. Auto stoi, auto, o, tam idzie wycieczka właśnie. Drugiego pewnie, albo z jakiegoś innego mm, kempingu. No, więc pora na jakieś śniadanie, <clears throat> jakąś kawę. No i trzeba będzie coś porobić. A dzisiaj w ogóle jest niedziela. Mm, ale tutaj sklep osiedlowy, chciałem powiedzieć, sklep mm, no, lokalny jest otwarty, żabki pewnie też będą potwierane. Zresztą to jest <clears throat> nadmorska miejscowość Łeba, przypominam, więc generalnie tu chyba wszystko będzie pootwierane. Mm, Okej, dobra. To na razie na start tyle. Będzie później więcej relacji.
Kurwa, zaczął teraz.
I osa już przyszła na dzień dobry.
Śniadanie.
Tak, ja to nawet w tym, w, w sałatce z makreli znajdę ten, w puszce tę ość.
Ość.
Chociaż ona jest już taka, że jej raczej nic nie zrobi, no.
Pasteryzowana. Mhm. Tak, śniadanie mamy. Marcin z niczego potrafi śniadanie zorganizować. O.
Jak z niczego. No zawsze coś jest.
Nie było nic, teraz jest to dużo. Spokojnie, wystarczająco. Jak zwykle kosiarka. Pracuje, jak tylko człowiek chce coś nagrać. A w ogóle to korzystamy z parasola znalezionego, zobaczcie. No, ciasno troszkę. Schowaliśmy się pod parasolem. O, jest znaleziony parasol, w śmieciach był. Chyba nowy, co nie?
No, parasol wygląda na nowy, ale to jakby używany.
Wy- wygląda... Tak, stojak chyba nie do tego. Jest pęknięty w dwóch miejscach. Pusty oczywiście, ale pęknięty chyba go ktoś wrzucał do kontenera i dlatego, bo był zawinięty ładnie, więc może przed wyrzuceniem był ok. Ale da się zakleić teoretycznie. Klej trzeba tylko skombinować i na chusteczkę, na kawałek papieru coś się zrobi. Ale to później, na razie kontynuujemy śniadanie. Pyszne śniadanie.